A dzisiaj filmik z moich zakupów, które poczyniłem. Kupiłem kilka rzeczy, które będą mi niezbędne do naprawy uszczelki pod głowicą w Oplu. A więc tak, zamówiłem tutaj leżankę CarMax i kółeczka. Instrukcji nie będziemy czytać, tylko na oko. Myślę, że to tak, tak pasuje. Nie mam operatora, więc może być źle widać, ale będę starał się pokazywać do kamery, żeby mniej więcej jakoś to w miarę normalnie wyglądało. Pokażę, bo dzisiaj przeszło kilka paczek, także zobaczymy jeszcze inne. Tu mamy, o, tu jeszcze podkładeczka. Zdecydowałem, bo ogólnie nigdy nie robiłem czegoś takiego jak wymiana uszczelki i przy tym demontaż rozrządu. Nigdy nie robiłem. Ani w traktorze to uszczelki zmieniałem pod głowicą, ale rozrządu w traktorze też nie zmieniałem nigdy. Tam jest co prawda na kołach zębatych, ale mimo wszystko nie zmieniałem. W samochodzie to trochę inaczej wygląda, bo są jeszcze wałki rozrządu napędzane łańcuchem i to tam trzeba na znaki ustawiać, także znaczy podobna zasada działania, tylko że to inaczej trochę rozwiązane, tak? Natomiast ja tego nigdy nie robiłem w żadnym z wypadków, no ale nigdy nie mów nigdy, kiedyś musi być ten pierwszy raz i trzeba w końcu się nauczyć. A jak nie można, a się najlepiej uczyć na czymś własnym. No, jak spierdzielę robotę, to sam sobie. Ale myślę, że nie będzie tak źle, skoro ludzie wymieniają. Ja tam pojęcie o mechanice nie jestem jakimś tam żółtodziobem, że tak powiem, no nie jestem też zawodowcem. Tam ogarniam mechanikę, mam klucze, mam ten, także Nie będzie ciężko. Najciężej to będzie to wszystko porozkręcać. Dostać się do tej uszczelki, to tam wszystko to wytargać całą głowicę. No ale myślę, że podołam. Nawet mam już zaplanowane co i jak. Mam też w planach zrobienie bypassu do kolektora ssącego. Tam zamiast tego grzybka. Kurde, zapiął. Zamiast tego grzybka słynnego mam zamiar zrobić bypass. I oczywiście wszystko nagram, jakby ktoś był zainteresowany przeróbką. Sam nie wiem, czy ja to dobrze zrobię, ale gdzieś tam widziałem filmiki na internecie. I jeżeli będzie wszystko ok, no to wrzucę filmik, może kogoś właśnie zainteresuje to rozwiązanie. Także myślę, że będzie się działo. Mam jeszcze, mówię, Cinquecento stoi, czeka, tam hamulce zerdzewiały, bo on stoi praktycznie cały czas w garażu i tylne koła po prostu się zakleszczyły. To będzie też rozkręcanie, będziemy robić hamulce. Tam kilka rzeczy jeszcze muszę poprawić, bo tam było przerabiane instalacja, bo tam ktoś kiedyś radio podłączał czy coś i tam jest coś takiego, że jak źle wepniesz zasilanie chyba radia czy coś takiego, to potem nie ma świateł awaryjnych. No i u mnie właśnie tak było. Potem doszedłem co i jak i tam tylko po prostu trzeba pobawić się, poprzestawiać trochę. No i głośniczki jakieś tam by było trzeba wstawić. W Suzuki Bandit musimy jeszcze olej zmienić, filtry, taki serwis przed sezonem wykonać. No i ten. No i bierzemy się za motorki. Simson. Ja to miałem zamontowany zapłon iskrowy i on w ogóle nie odpalał, ciężko palił na tym zapłonie i przez to nie mogłem położyć instalacji całej, bo mi musi odpalać i wtedy ja po kolei idę kablami już ostatecznie ciągnę, co, no tak jak powinno być. Dlatego zdecydowałem też, że jeżeli chodzi o Simsona, kupujemy zapłon elektroniczny. Mam drugiego Simsonka skuterka, tam też trzeba będzie może kiedyś wymienić ten zapłon na zapłon elektroniczny, ale też trzeba go zebrać do gołej blachy i od nowa pomalować, bo ja tam kiedyś pomalowałem jakimiś sprayami, czymś tam tego, tak tylko żeby wyglądał. No i oczywiście felgi powymieniać, przynajmniej tą z przodu, bo z przodu to jest już jajowata i jak jedzie się, to dosłownie tak skacze koło. No, dwie jawki, kaczki. One są w fazie, no jedna jest praktycznie złożona, kompletna. Natomiast też by przydało się ją całą odmalować. Także będzie tutaj się działo na tym kanale, tylko mówię, kwestia czasu. A, i jeszcze chcę Wam nagrać, trochę mam tutaj burdel w domu. Tutaj są siłowniki do Hyundai'a Elantry, śruby montażowe. Też będziemy to montować. Nie wiem kiedy. Jest nawet instrukcja, jak to zamontować. Fajnie rozpisane. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na gwarancję. No i tutaj blokady rozrządu do Opla Astry. Tu mamy blokadę wału, wałków rozrządu, tutaj z tyłu wałków rozrządu. Także będzie się działo. Jeszcze muszę, brata prosiłem, żeby mi zrobił koziołki, 4 koziołki, na których postawię samochód w poziomie i będzie można olej spuścić, płyn chłodniczy i powoli rozkręcać. Myślę, że na razie tyle odnośnie tutaj moich planów związanych z mechaniką. Mamy to, jest złożona leżanka. Lekko wszystko chodzi. Jest fajna, bo jest długa. Tu praktycznie wychodzi gdzieś akurat pod tyłek. Fajny taki, to niby plastik jest, ale on taki, no może twardy, ale taki dosyć przyjemny, jak się na nim leży. Tu widać są jakieś te wgłębienia na klucze, na jakieś narzędzia. Myślę, że to zda egzamin przy tym remoncie.
Nawet wykręcając misę olejową, bo ja postanowiłem, że wykręcę całkowicie misę olejową, podlewaruję silnik, no i wtedy będę zbierał pokrywę rozrządu, rozrząd zrzucę, no i dalej po nitce do kłębka.